Oraz dyrektor Gminnego Centrum Kultury i Promocji pan Marcin Świder. Proszę Państwa, przede wszystkim Panie Wójcie, Panie Przewodniczący Rady, Pani Starościno, Pani, Panie Starosto, drodzy mieszkańcy Odrzechowej, drodzy szanowni rolnicy.
Na tegoroczne dożynki. No i przede wszystkim pokłonić się starościnie, staroście, władzom reprezentowanym na dzisiejszym spotkaniu. Nie byłbym jednak sobą, jeżeli bym nie wykorzystał tego spotkania do zapromowania naszej uczelni. Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa w Sanoku jest uczelnią w
Właśnie Pielnia przyjeżdża dzisiaj do Odrzechowej z pięknym wieńcem, który na pewno kosztował wiele pracy, a i wyobraźnia pań jest wielka. Jest to do tej pory niespotykany na naszych dożynkach wzór wieńca dożynkowego, wieńca uwitego ze zbóż, tegorocznych zbóż, które rosły na naszym polach. Witamy serdecznie korowód dożynkowy, a w korowodzie przedstawicielki kół gospodyń wiejskich ze wszystkich miejscowości w gminie. Serdecznie zapraszamy. Wieniec dożynkowy to symbol związany z kalendarzem obrzędowym, oznaczającym zakończenie żniw, wykonywany dawniej z ostatnich kłosów ścinanego zboża. Wieniec symbolizował szczęście oraz zakończenie prac związanych ze zbiórką zboża. Wieńce to forma podziękowania za zbiory i tak podziękowanie składają dzisiaj gospodynie z terenu naszej gminy. Serdecznie pozdrawiamy i witamy przedstawicieli.
Przeszły od miejscowości Pastwiska aż do gminy Komańcza. Wiele osób dotarło do końca. Niestety będą